I tylko pięć koni. Konie ruszyły. Ruszył gorzej Louisville. Tymczasem na froncie Tarik, tutaj blisko frontu jest również Cannacore. Cannacore, ona prowadzi, na drugim miejscu Caro Giorgio, na trzecim Ophelia's Aidan, na czwartym miejscu galopuje Tarik i stawkę zamyka Louisville. Konie mają do pokonania jeszcze tysiąc czterysta metrów. Cannacore takim tempem umiarkowanym, na drugim miejscu Caro Giorgio, na trzecim Ophelia's Aidan, no i stawkę zamykają Tarik razem z Louisville. Konie mają do pokonania jeszcze tysiąc trzysta metrów. Cannacore troszkę teraz podkręciła tempo. Na drugim miejscu Caro Giorgio, dalej przy kanacie Ophelia's Aidan, Tarik za nimi i ostatni przy kanacie galopuje Louisville. Już wchodzą w ostatni zakręt. Cannacore ciągle jest pierwsza. Ciągle tutaj jest blisko Ophelia's Aidan i także Caro Giorgio. Już tam idzie w posyle Tarik i ostatni Louisville. Taka jest sytuacja w pół zakrętu. Cannacore, ona wyprowadzi na prostą, ale blisko niej galopuje Caro Giorgio. Te dwa konie. Dalej Ophelia's Aidan, Tarik i ostatni Louisville. Rozpoczyna się finisz. Na prostą wyprowadzi Cannacore i ona próbuje uciekać, ale do celownika jeszcze jest daleko. Próbuje do niej się zbliżyć tutaj zdecydowanie Caro Giorgio. Te dwa konie mają przewagę. Próbuje jeszcze tam finiszować, ale to jest wszystko daleko. Ophelia's Aidan do celownika dwieście metrów. Cannacore ucieka polem Ophelia's Aidan i tam także rzucił się Tarik. I tutaj środkiem doskonale galopuje Caro Giorgio. Za chwilę celownik wygrywa gonitwę. No tutaj jest krótko albo Ophelia's Aidan, albo Cannacore.